Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield Hardline! Nagrywany przed 26 czerwca, mianowicie nawet 24 czerwca. Tryb Blood Money mapa. Uwaga, zgadnijcie jaka? Zasłonię to nawet. <laughs> High tension. Słuchajcie, dzisiaj będziemy grali ostatnią klasą, bo ja ten gameplay nagrywam przed graniem snajperem, ale będę go publikował po graniu snajperem, więc dzisiaj gramy ostatnią klasą, której jeszcze nie grałem, czyli mechanikiem. Ale mechanikiem wcześniej generalnie grałem. Cóż tu ma mechanik? A teraz tutaj pojazdy mi się pokazały. No, ma do dyspozycji UMP, P90, Uzi, czyli trzy bronie standardowo. Gadżety mechanika to jest RPG, narzędzie naprawcze i Stinger. To są jego trzy gadżety wyłączne. Trzy gadżety. Generalnie Repair Tool to praktycznie tego nikt w becie nie używa, ale zwykły palnik po prostu. RPG się bardzo przydaje, Stinger już też niekoniecznie, bo są tylko dwa pojazdy latające, tylko albo aż dwa pojazdy latające w tym trybie, w trybie Blood Money, więc Stinger akurat w tym trybie się przydaje. Chyba w Heist nie ma w ogóle żadnych pojazdów latających. Ja będę grał P90 z lasereczkiem, tutaj zaraz sobie dobiorę, laser sight dokładnie i barrel. Jaki barrel tutaj walniemy na lówkę? Albo raczej barrel to jest lówka, więc lówkę na lówkę sobie walniemy. Słuchajcie, ja to lubię kompensator, jak zresztą doskonale wiecie, natomiast nie wiem, jaki drift, <laughs> jaki odrzut poziomy horyzontalny ma P90 w tej grze, ale i tak wezmę kompensator, żeby sobie skompensować pewne braki tej broni, które na pewno gdzieś tam występują. Dobra, i będziemy, słuchajcie, tutaj może mechanikiem tak bardziej, albo w ogóle oni stamtąd nadchodzą, tak? To... Aha. Dobra, dobra. Maksymalna kasa. Ważne jest, żeby nie mieć tutaj w linii prostej. Wow. Rozwaliłem gościa całkowicie na ślepo. Słyszałem strzał snajperski. A kuku. Tak, to było całkowicie na ślepo. O, lety, on się podniósł. Dobra, więc generalnie ja rzadko...
Ja rzadko o tym pamiętam, ale jest tutaj taka opcja, jak się gra klasą szturmowca, że można mieć taką strzykawę. Jak władujecie sobie tą strzykawę, adrenalinkę do żyły, kiedy padliście, to możecie powstać. Padłeś, powstań, tylko w Battlefield Hardline, Self-Resurrection. Także bardzo fajna sprawa, ale ja mówię, lepiej mieć przy sobie strzykaweczki dla kolegów niż dla siebie, ale kamperzy, no. Lepiej mieć strzykaweczki dla siebie niż dla... O fuck, o patrzcie. Bez sensu jest ta tarcza. Tutaj mieliście zajebisty przykład, dlaczego tarcza jest kiepska i jak to nie trafiło, tego nie wiem. Dobra, mam tutaj perk Repair Unit, czyli że jak będę siedział w pojeździe, to będę go naprawiał automatycznie, tak mi się wydaje. I szybka naprawa. Ja tutaj w ogóle nie mam palnika, więc wezmę sobie Repair Unit. Tyle. Kurna, ale tutaj skampili się na naszej tutaj bazie. Niewiarygodne w ogóle. Aj, teraz padnę. Zresztą nawet jakby ten gościu mnie nie ustrzelił, to tutaj już wyskakiwali. Także P90 naprawdę bardzo fajna broń w becie, Battlefield Hardline. Nie wiem, jak to będzie w pełnej wersji. Pojeździmy sobie tutaj BMP z Yuhi. Tutaj bardzo częsty widz na moich streamach. Bynajmniej nie jest to podróba słynnego Yuhiego streamera, którego tutaj oczywiście pozdrawiam. Natomiast Yuhi zamienił się w tej grze w typową dziwkę na pojazdy, vehicle whore, i tylko tym posuwa. Mam nadzieję, że w pełnej wersji nie będzie takiej rzeczy i trochę się ogarnie. Kurczę, myślałem. Widzicie, to są dachy, to są dachy, słuchajcie, tam gdzie w trybie Blood Money mamy paczkę, którą musimy okraść i niestety na tych dachach jest straszna kamperiada. Te dachy po prostu są zazwyczaj... Te dachy są zazwyczaj, słuchajcie, maksymalnie opanowane przez przeciwników albo maksymalnie opanowane przez naszych przyjaciół i to jest po prostu...
To jest po prostu okropne. To jest po prostu niesamowita kampa. Chcą mnie zajść od boku? Gdzieś? To jest niesamowita kampa i to jest przykre. I w pełnej wersji, o Jezus Maria, ktoś mi tutaj pomógł. W pełnej wersji po prostu koniecznie muszą to zmienić, bo to tworzy, powiedzmy, no, sytuacje sprzyjające kamperom i znacie doskonale moją opinię na temat kamperki w BF4, że w BF4 konstrukcja map jest pod kamperkę. Patrzcie, on wstaje w tej chwili, a oni się zupełnie nie orientują w tym, co się dzieje. On się samoczynnie tutaj nam, tak jak Jezus, powstał z grobu, chociaż akurat w grobie nie był złożony, ale generalnie chyba wiemy, o co chodzi. I pocisnął przeciwników, którzy byli zdziwieni takim obrotem spraw. O, zresztą ja się nie dziwię, bo ja też jestem często zdziwiony, że coś takiego się dzieje. Po prostu jednym słowem nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby przeciwnik po jego zabiciu jeszcze sobie wstawał, chodził, strzelał, skakał i cokolwiek takiego. Kurna, robują nam. Robują. <laughs> Właśnie zabiłem kariera, czyli gościa niosącego... Słyszeliście, co ja przed chwilą powiedziałem? Właśnie nam robują. Właśnie nam robują ten safe. Ale jestem zangielszczony, strasznie dobra. Ała, ała, ała! Teraz ja chcę się przejechać na górę, bo tam na górze były rozrzucone hajsy i dobrze by było to jednak zebrać. To już zostało zebrane przez mości kolegów. Bardzo fajna właśnie sprawa, że jeżeli zabijecie kogoś niosącego gotówkę, to tą gotówkę przejmujecie i macie już tą gotówkę i możecie sobie oddać do skarbca. Niestety, tak sobie w tej chwili właśnie pomyślałem, że to będzie powodowało sztuczny boosting. Zresztą boosting zawsze jest sztuczny, ale to będzie powodowało boostowanie, levelowanie kont, prawda? Znaczy wchodzicie sobie na serwer jakiś pusty, bierzecie 500 tysięcy z ogólnej kasy, money pile, ze składu hajsu i idziecie, oddajecie Oddajecie tą kasę do swojego skarbca, przychodzi was kumpel, drugi gracz na serwerze, drugi, ostatni gracz na serwerze, przychodzi sobie elegancko, zabiera ten hajs z waszego skarbca i wy go zabijacie i on się sam podnosi i znowu on zabiera hajs z waszego skarbca, do którego wy włożyliście hajs po tym, jak go zabiliście i tak dalej, i tak dalej. I to po prostu będzie powodowało niesamowite nadużycia, będzie powodowało po prostu boostowanie kont w celu zwiększenia swojego levelu. Oczywiście pytanie, czy to będzie opłacalne, czy tyle doświadczenia, ale zawsze bardzo dużo doświadczenia ma się, kiedy odda się kasę do skarbca, prawda? O to w tym chodzi. Oddawanie kasy do skarbca. Także myślę, że takie nadużycia będą niestety miały miejsce w grze Battlefield Hardline. Także grało się całkiem nieźle. Oczywiście Yuhi tutaj Vehicle Whore 18-0. Także tego, nie wiem, co robił ten drugi gościu, ale generalnie było bardzo fajnie, a teraz będę przenosił się na serwer, żeby nagrać dla was gameplay, który obejrzeliście już wcześniej <laughs> z trybu Heists. Także tak, to był ostatni gameplay z bety Battlefield Hardline. Kiedy ta gra wyjdzie, to na pewno ją kupię i będzie miała u mnie oddzielną, dedykowaną sobie serię, w której będę opowiadał oczywiście o swoich przemyśleniach na jej temat, o broniach i innych takich duperelach. Także dziękuję wam za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.